Cześć! Tym razem chciałbym zaprezentować Wam prosty trening nóg, jednak w stylu fitnessowym, więc z rozliczeniem do muzyki. Będą to tylko dwa ćwiczenia, jednak w takiej ciekawszej sekwencji, więc pierwsze ćwiczenie będzie to przysiad z odwodzeniem nogi do boku, czyli schodzimy do dołu, zginając się tutaj w stawie biodrowym i kolanowym, nie pochylając zbyt mocno, kolana lecą tak jak palce, ewentualnie lekko na zewnątrz, na pewno nie do środka. No i cały czas napięcie tutaj w brzuchu trzymamy i schodzimy tak mniej więcej do kąta prostego, jak nam zakres pozwala, byle nie odrywać pięt od podłoża. I następnie w górę wychodzimy w pełni prostując się w kolanach i w biodrze. No i po wykonaniu takiego jednego przysiadu przechodzimy do odwodzenia nogi do boku. No więc przenosimy ciężar ciała na drugą nogę. Hop, i trzymając równowagę odwodzimy tą nogę tak jak nam zakres pozwala i <laughs> równowaga także. No tak mniej więcej jak już będzie poziom, no to już moim zdaniem maks, więcej nie trzeba. I schodzimy do dołu tak samo trzymając tą równowagę. No i po wykonaniu przysiadu odwodzenia na jedną nogę wykonujemy kolejny przysiad, tak samo jak pierwszy, czyli też stopy na szerokość bioder i przysiad w pewnej tutaj poprawnej technice. Następnie przechodzimy do odwodzenia drugiej nogi. Hop. I to jest pierwsze ćwiczenie, a drugie ćwiczenie będzie to jakby wykrok w przód i w tył. Z tym, że w przód wykonujemy standardowy wykrok, czyli wychodzimy jedną nogą od pięty do przodu, schodzimy w dół, też nie pochylając się zbytnio, staramy się utrzymać tak mniej więcej w jednej linii tak pionowej tutaj barki i biodra. No i kolanem nie wychodzimy za daleko. No i tak samo jak w przysiadzie, wiadomo, nie może zejść do środka, to cały czas musimy pilnować. Szczególnie jak jest na zmęczeniu, to już w ogóle może nam wiadomo schodzić, a tu musimy utrzymać cały czas poprawną tą technikę, żeby sobie nie zaszkodzić. No i schodzimy do dołu, tak zginając mniej więcej do kąta prostego nogę z przodu i z tyłu. Nie musimy klękać na ziemi, utrzymujemy w powietrzu nogę. No i jak już zejdziemy do dołu, to wracamy do góry, do pełnego wyprostu. No i po wykonaniu tego wykroku w przód wykonujemy zakrok do tyłu, tylko że po skosie. Także nogą tą, co wykonywaliśmy wykrok, robimy zakrok w ten sposób, tak mniej więcej kąt prosty tutaj zaginamy i w drugą stronę z rotacją zewnętrzną schodzimy do dołu, tak samo kąty proste i tu kolano, pamiętajcie, nogi z przodu nie schodzi do środka. Jak jest to za trudne, możecie wykonywać zwykły zakrok po prostu do tyłu.
A to jest lepsze, bo też nie musicie mieć aż tyle miejsca z tyłu. No i wracacie do pozycji wyjściowej i po wykonaniu takiej sekwencji na jedną nogę lecimy z drugą, czyli znowu wykrok od pięty, zejście w dół, kąt prosty, powrót, pełen wyprost, zakrok, rotacja zewnętrzna, kąt prosty i powrót. To jest drugie ćwiczenie. Więc będzie rozliczanie wpierw 2-2, żeby było powoli, czyli 2 w dół, tak jakby jeżeli chodzi o przysiad, i 2 w górę. A następnie będzie 3-1, czyli będzie utrudnienie w tej fazie, której jest nam łatwiej, czyli na przykład w przysiadzie schodzimy powoli do dołu, a potem szybki wyprost. A na koniec już będzie 1-1, więc po prostu troszkę intensywniej, już takie nawet lekkie kardio. Także po 3 serie każdego ćwiczenia w każdym rozliczeniu. To już zobaczcie w trakcie. Zaczynajmy. Więc zaczynamy od tego przysiadu w rozliczeniu 2-2. Uwaga. Raz, dwa, raz, dwa. Raz, dwa, raz, dwa. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa i znowu raz, dwa, raz, dwa. Odwodzenie, powrót, przysiad, do góry, druga noga i w dół, i wykrok, powrót, zakrok, powrót, kolejna noga i powrót, zakrok i ostatnia seria, przysiad, odwodzenie, przysiad, odwodzenie i wykrok, zakrok, druga noga. I teraz będzie rozliczanie 3-1, także trochę ciężej. Przysiad, wyprost, 3, 2, 1 i powrót. 3, 2, 1, 3, 2, 1 i dół. Wykrok 3, 2, 1, szybki powrót. Zakrok 3, 2, 1 i powrót. 3, 2, 1, powrót. 3, 2, 1, powrót. Przysiad 3, 2, 1, powrót. Odwodzenie 3, 2, 1 i w dół. 3, 2, 1, góra. 3, 2, 1 i w dół. Wykrok.
Powrót. Zakrok. Powrót, druga noga. I powrót, zakrok. I powrót. 3, 2, 1. I góra. Dół. Góra. I w dół. Wykrok. Powrót. Zakrok. Powrót. Wykrok. Powrót. Zakrok. Teraz będzie 1, 1. Raz, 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 raz. Wykrok, powrót. Zakrok, powrót, wykrok, powrót, zakrok, powrót. Druga seria. Raz, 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 raz. W dół, w górę, odwodzenie, powrót. Wykrok, powrót, zakrok, powrót, wykrok, powrót, zakrok, powrót. Seria. Hop, hop, odwodzenie, powrót. Hop, hop, odwodzenie, powrót. Wykrok, powrót, zakrok, powrót. Wykrok, powrót, zakrok, powrót. No i tak wygląda ta sekwencja. Jak widzicie, nie jest zbyt długa, więc polecam powtórzyć ją po prostu kilka razy, w zależności od waszego wytrenowania. No i zapraszam do kolejnych materiałów. Cześć!